Bonjour, je me présente, je m'appelle Yvan Nangre, je viens de Suisse et je suis là aujourd'hui pour vous présenter notre système.
Dzień dobry. Na początku chciałbym się Państwu przedstawić. Nazywam się Iwan Nangr i pochodzę ze Szwajcarii.
Comme vous l'avez sûrement déjà lu, il y a marqué dessus « Apprenez à couper vos vêtements en quelques minutes ».
Jestem dziś tutaj, aby zaprezentować Państwu nasz innowacyjny system krawiecki. Jak już Państwo z pewnością zauważyli, jedną z przewodnich myśli naszej firmy jest hasło «Stwórz wykroje krawieckie w kilka minut».
Beaucoup d'entre vous vont se poser la question comment cela est possible? Eh bien, cela est possible grâce à un système qui s'appelle, lui, la coupe d'or.
Zapewne zadają sobie Państwo pytanie, jak to możliwe?
Dans notre système, il existe une formule mathématique qui dit que chaque proportion de son corps se répète, peu importe ses formes.
Otóż proszę mi wierzyć, że jest. Wszystko dzięki innowacyjnemu systemowi krawieckiemu o nazwie Złoty Krój.
C'est-à-dire, quand on ouvre ses bras, on mesure d'une extrémité à l'autre, cela correspond exactement à la hauteur exacte de votre corps.
W naszych wykrojach korzystamy z formuły matematycznej, która mówi, że proporcje w ciele są niezależne od rozmiaru. To znaczy, że na przykład rozpiętość wyciągniętych ramion od końca palców jednej ręki do końca palców drugiej ręki odpowiada wysokości ciała.
Huit fois votre tête, c'est de la même manière, une fois la hauteur exacte du corps.
Natomiast wysokość ciała równa się ośmiokrotnej wysokości głowy.
L'extrémité de votre coude à l'extrémité du poignet correspond à la longueur de votre pied.
Długość przedramienia od łokcia do przegubu ręki odpowiada długości stopy.
C'est-à-dire quand je positionne sur la planche le départ du poignet comme ceci, je le mets au niveau du coude, c'est de la même façon la longueur exacte de votre pied.
Wyjaśnię jeszcze raz. Jeśli przyłożę nadgarstek do krawędzi tablicy i zaznaczę punkt na wysokości łokcia, to otrzymam długość swojej stopy. Jeśli przyłożę kciuk pod środkowym paliczkiem palca wskazującego i w taki sposób przyłożę go do nosa, to przekonam się, że otrzymałem idealną długość nosa.
Si je positionne mon pouce sur deuxième phalange de mon index et que je le mets sur le nez, c'est la longueur exacte de votre nez. On s'est basé avant tout comme Léonard de Vinci, qui faisait lui ses sculptures et ses peintures proportionnées, qui s'appelait le nombre d'or.
Tworząc nasz system, opieraliśmy się przede wszystkim, tak jak Leonardo da Vinci w swoich rzeźbach i obrazach, na proporcji nazywanej złotą liczbą, co dało opatentowaną metodę, którą nazwaliśmy złoty krój.
On l'a breveté avec notre formule, qui s'appelle donc la coupe d'or. On travaille dans notre système qu'avec deux mensurations.
W systemie tym pracuje się na podstawie dwóch wymiarów.
Il y aura un, le tour de poitrine, et deux, le tour de hanche.
Są to jeden. Obwód klatki piersiowej i dwa.
Tout ce qui sera tour de hanche sera pour faire un pantalon, une jupe et un short.
Obwód bioder. Są to pierwszy obwód klatki piersiowej i drugi obwód bioder.
Et tout ce qui sera tour de poitrine sera pour faire un chemisier, un gilet, une veste, une robe, un manteau, et j'en passe.
Obwód bioder będzie potrzebny między innymi do wykrojów spodni, spódnic i shortów. Natomiast obwód klatki piersiowej będzie używany do wykrojów w typie koszul, kamizelek, marynarek, płaszczy.
Si maintenant vous voulez réaliser ce vêtement sur vos mensurations, coupe cintrée, vous êtes obligé de prendre les deux mensurations, le tour de poitrine et le tour de hanche.
Jeśli chcą Państwo uszyć na swoją miarę na przykład to ubranie o dopasowanym kroju, muszą Państwo zmierzyć obwód klatki piersiowej oraz bioder.
Donc nous allons demander à notre modèle ensuite de la peler. Je vous explique rapidement le mètre ruban de la Scala.
Wytłumaczę teraz Państwu, jak korzystać z naszej taśmy krawieckiej. Jest to miara ze specjalną skalą.
C'est un mètre, une échelle de graduation, la Scala.
Tutaj znajdują się cyfry od zera do ośmiu.
Vous avez des numéros ici qui descendent de zéro, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, ce sont des centimètres.
Są to centymetry. Liczby, które nas interesują, to te mniejsze obok, do oznaczenia obwodu klatki piersiowej i bioder.
Les numéros qui nous intéressent, ce sont les petits numéros à côté.
Zaczynają się od pięćdziesięciu centymetrów obwodu klatki piersiowej i sięgają do stu czterdziestu centymetrów w obwodzie klatki piersiowej i bioder.
Ce sont des tours de poitrine ou des tours de hanches. Ils commencent à cinquante de tour de poitrine et s'arrêtent à cent quarante de poitrine et de hanches.
Jak Państwo zauważą, obracając miarę na drugą stronę, wszystkie numery zostały już przekłute.
Nous avons à l'extérieur, si je retourne ma réglette, tous ces numéros se situent derrière et ils sont perforés. Il suffit de récupérer la punaise, de positionner la mesure dans votre mensuration, comme exemple le numéro quatre-vingt-huit, et j'aurai juste ensuite, après, à la positionner au centre de mon petit patron.
Wystarczy wziąć pineskę, włożyć ją w otwór przy liczbie odpowiadającej Państwa wymiarowi, na przykład osiemdziesiąt osiem, a następnie wbić ją w środek wykroju wzorcowego. Wszystko Państwu pokażę. Poproszę teraz naszą modelkę Paulę.
Donc je vous démontre le tout. On va demander à notre modèle Paola de bien vouloir venir. On va se mettre juste par là.
Ustawimy się tutaj. Zdejmę teraz prawidłowo miarę.
Donc nous allons récupérer les mensurations.
Mamy tutaj obwód klatki piersiowej dziewięćdziesiąt centymetrów
Nous avons ici un tour de poitrine de quatre-vingt-dix centimètres et un tour de hanche de quatre-vingt-seize centimètres.
i obwód bioder dziewięćdziesiąt sześć centymetrów.
Je vous remercie, Paola.
Bardzo dziękuję, Paulo.
Donc nous allons les noter.
Zapiszę te wymiary tak jak mówiłem.
Nous avons dit tour de poitrine quatre-vingt-dix et tour de hanche quatre-vingt-seize.
Obwód klatki piersiowej dziewięćdziesiąt, obwód bioder dziewięćdziesiąt sześć.
Donc je récupère mon mètre ruban, la réglette, la punaise, je la mets dans le tour de poitrine de quatre-vingt-dix, comme ceci.
Biorę teraz miarę, krzywiki krawieckie. Pineskę umieszczam zgodnie z obwodem klatki piersiowej przy liczbie dziewięćdziesiąt. Właśnie tak. Zobaczą Państwo teraz przerywaną linię, która nazywa się linią talii, a także punkty, linie i liczby, wszystko to wokół wykroju.
Vous allez voir maintenant une ligne à pointillés qui s'appelle la ligne de taille. Vous allez voir des points, des lignes et des chiffres tout autour du patron.
Co ważne przy wykonywaniu wykrojów taliowanych, wszystkie punkty, które znajdują się na linii talii oraz ponad nią, dotyczą wyłącznie obwodu klatki piersiowej.
Très important, pour une coupe cintrée, tous les points qui commencent sur la ligne de taille et les points qui se situent au-dessus ne se prendront qu'avec le tour de poitrine.
Natomiast wszystkie punkty znajdujące się pod linią talii będą wykorzystywane wyłącznie z wymiarem obwodu bioder.
Tous les points qui se situent en dessous de la ligne de taille ne se prendront qu'avec le tour de hanche.
Miara jest już ustawiona na dziewięćdziesiąt, więc umieszczam pineskę w środku krzyżyka znajdującego się na wykroju.
Donc la mesure est positionnée à quatre-vingt-dix, je positionne la punaise au centre de la croix de mon patron, comme ceci.
Jak już pineska jest dobrze wpięta, biorę mazak i naciągam miarę.
Dès que ça tient, je récupère mon crayon, je tends ici mon mètre ruban. Le premier point où on commence, c'est le point qui se situe sur la ligne de taille.
Zaczynamy od punktu, który znajduje się na linii talii.
Donc je fais pivoter la réglette tout doucement et je l'amène sur la ligne.
Obracam powoli miarę, aż pokryje się ona z linią odchodzącą od pierwszego punktu. To numer osiemnaście, więc na przedłużeniu linii szukam osiemnastki i na wysokości osiemnastu centymetrów zaznaczam punkt.
À côté du mètre ruban, son numéro est dix-huit. Dans la prolongation de la ligne, je cherche le numéro dix-huit et à dix-huit centimètres, je fais un point.
Następna linia osiemnaście.
Prochaine ligne, dix-huit, un point.
Zaznaczam punkt.
Tous les numéros qui sont positionnés, vous les marquez par un point en centimètres.
Wszystkie numery, które dotyczą danego wymiaru, zaznaczamy punktem po odmierzeniu centymetrów.
quinze, dix-neuf, trente-trois,
piętnaście, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć to dziecinnie proste.
le trente-cinq, c'est un jeu d'enfant, numéro trente-six, trente-sept et demi, le onze, ce point correspond au point de la pince poitrine, dix-neuf et demi, le dix-neuf.
Numer trzydzieści sześć, trzydzieści siedem i pół, jedenaście. Ten punkt odpowiada za szewce piersiowej. dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście.
Là, nous arrivons en dessous de la ligne de taille.
Kolejne punkty są już poniżej linii talii, dlatego zmieniam wymiar na obwód bioder dziewięćdziesiąt sześć.
Donc, je change de mensuration et je prends le tour de hanche quatre-vingt-seize. Je positionne la punaise dans la mensuration du numéro quatre-vingt-seize que je positionne toujours au centre de la croix du patron, comme ceci.
Umieszczam pineskę przy numerze dziewięćdziesiąt sześć i znów umieszczam w samym środku krzyżyka znajdującego się na wykroju.
Dès que ça tient, il nous reste trois lignes.
Pozostały nam trzy linie. Numer dwadzieścia.
Le numéro vingt, dans la prolongation, je fais mon point, vingt et un
Zaznaczam punkt na przedłużeniu. dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć.
et le vingt-six. Dès que les points sont marqués, je récupère ma règle de coupe, qui est la règle de designer, et vous reliez de point en point.
Kiedy już wszystkie punkty są zaznaczone, biorę krzywik krawiecki i łączę punkty ze sobą.
Vous n'avez rien à mesurer ni à calculer, on ne fait que relier de point en point.
Nie trzeba nic mierzyć ani liczyć, po prostu łączymy punkty. Docieramy do punktu pachwiny.
On arrive ici dans l'emmanchure, nos règles sont déjà adaptées.
Krzywiki są specjalnie przystosowane do naszych wykrojów.
Je positionne ma règle à l'intérieur, je la rentre, je la fais pivoter.
Umieszczam krzywik wewnątrz, obracam, dopasowuję do czterech punktów pachwiny i łączę je.
Ça va toucher les quatre points de l'emmanchure.
Dès que les points sont reliés, ça commence à cinquante centimètres de tour de poitrine et peut aller jusqu'à un mètre soixante-dix de poitrine et de hanche, c'est-à-dire la taille la plus petite.
Nasza miara umożliwia tworzenie wykrojów na osoby od pięćdziesięciu centymetrów obwodu klatki piersiowej aż do stu siedemdziesięciu centymetrów w klatce piersiowej i w biodrach.
Un enfant qui vient de naître et peut aller jusqu'à huit X L.
Oznacza to, że można wykonać ubrania od najmniejszych rozmiarów dziecięcych aż do osiem iks el.
Là, nous relions la pince poitrine. Sur la pince, vous avez un petit chapeau pour ajouter à la main, c'est pour ne pas avoir un manque de tissu.
Łączymy zaszewkę piersiową. Na zaszewce mamy mały daszek, który dorysowujemy ręcznie po to, aby nie brakło materiału na zamknięcie zaszewki.
Pour refermer la pince, deux points, le troisième est en haut. Dès que j'ai les trois, vous tracez.
Dwa punkty, trzeci jest wyżej. Jak złapię wszystkie trzy, łączę je.
Vous n'avez rien à mesurer ni à calculer.
Nie trzeba nic mierzyć ani liczyć.
Il nous reste la dernière ligne
Została ostatnia linia i już skończyliśmy tę część kamizelki.
et on a déjà terminé la partie du gilet. La ligne de taille qui se situe juste là, pour positionner sa ligne de taille, vous avez à l'intérieur de la règle un angle droit qui me permet de le positionner comme ceci, le faire mon petit trait, et je le mets maintenant à la hauteur et à vue d'œil, je peux l'allonger à la hauteur de la ligne de taille.
Linia talii jest tutaj. Wewnątrz krzywika znajduje się kąt prosty, który pomaga zaznaczyć linię talii. Ustawiam krzywik w taki sposób, zaznaczam kreseczkę, umieszczam krzywik na podanej wysokości i na oko mogę zaznaczyć linię talii.
De ce point, on le voit là sur le patron, descend une ligne, elle aussi à pointillés, et cette ligne s'appelle le milieu du devant.
Z tego punktu, co widać tutaj na wykroju, wychodzi inna linia przerywana. Nazywa się ona środkiem przodu. Na tej linii będą znajdować się guziki.
Sur cette ligne vont se positionner les boutons. Dans la règle, vous avez là des boutons de taille différents.
Na krzywiku są różne rozmiary guzików, od dwóch i pół centymetra do jednego centymetra.
Ils vont de deux virgule cinq centimètres jusqu'à un centimètre.
Jednak często spotykanym problemem jest kwestia odpowiedniego rozmieszczenia guzików.
Le problème qu'on a assez souvent, c'est comment positionner ces boutons.
Aby temu zaradzić, mamy do dyspozycji tak zwany regulator do odmierzania odstępów, który pozwoli nam je odpowiednio rozmieścić.
Donc ici, nous avons ce qu'on appelle l'espaceur à boutons, qui va vous permettre de les relier. C'est bien pour les jupes plissées, garder les mêmes distances, les œillets, les rideaux, de la même manière quand on positionne de boutons à chaque extrémité.
To przydatne również do plisowanych spódnic, do oczek w zasłonach, by zachować odpowiednie odległości. Tak samo kiedy chcemy umieścić guziki na końcach.
Donc je vous montre son fonctionnement.
Pokażę zatem, jak to działa.
Vous le positionnez comme ceci.
Ustawiamy go w ten sposób. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery.
On en a un, deux, trois, quatre. J'en veux plus. Je descends exactement à la hauteur que je dérive.
Chcę, by było ich więcej. Obniżam odstępnik do pożądanej wysokości i zwiększam odległości lub liczbę guzików.
Et là, vous augmentez les distances et le nombre de boutons. D'accord ?
W porządku?
On va positionner les boutons de taille différente.
W taki sposób można rozmieścić guziki różnych rozmiarów. Zaznaczę pięć bez mierzenia, na oko.
J'en mets cinq,
jeden, dwa, trzy,
sans les mesurer, à vue d'œil. un, deux, trois, quatre entre les deux, et le cinquième à peu près.
czwarty między tymi dwoma i piąty mniej więcej tak. Powinno być całkiem dobrze. Sprawdźmy.
Normalement, on devrait être pas trop mal. On vérifie, on se trouve exactement à la position qu'il nous faut, à vue d'œil.
Jest dokładnie tak, jak powinno być, mimo że odmierzanie nie było bardzo precyzyjne, a jedynie na oko.
Parallèle au milieu du devant. La seule chose qui définit toujours votre direction, ce sera le droit fil.
Równolegle do linii środka przodu znajduje się element określający kierunek, czyli szew prosty. Jako że nasz produkt używany jest w wielu krajach, stworzyliśmy specjalny alfabet, w którym litera A określa część przednią A.
Dans le, nous avons dans l'alphabet, comme on travaille dans plusieurs pays, une lettre, on a fait un alphabet qui vous définit la partie de devant.
Będzie ona połączona z częścią pleców.
Partie A sera reliée avec la partie A dos, qui va vous permettre de pouvoir l'adapter.
Pozostaje jeszcze zaznaczenie głębokości zaszewki. Aby ją wyznaczyć, najłatwiej zmierzyć odległość między zaszewką piersiową i brzegiem kamizelki.
Il nous reste la profondeur de pince à adapter. Pour la positionner le plus simple, vérifiez toujours la distance entre le point de la pince poitrine et le rebord du vêtement.
Donc je récupère ma règle comme ceci.
Ustawiam linijkę. Mierzę odtąd dotąd.
Je mesure de là à là, j'ai onze centimètres.
Jest jedenaście centymetrów. Te jedenaście centymetrów przenoszę poniżej.
Ces onze centimètres, je les reporte plus bas, de là à là.
Stąd tutaj. Zaznaczam punkt.
Je le définis par un point.
Przykładam linijkę do zaznaczonego punktu oraz punktu zaszewki piersiowej.
Le point que j'ai marqué au point de ma pince poitrine, dans le même prolongement, vous ne tracez là qu'une ligne droite.
Na przedłużeniu rysuję linię prostą. To tak jakby ta zaznaczona przed chwilą linia była ciągła.
La ligne que j'ai tracée, c'est comme si elle était continue.
Określa ona środek rąbu zaszewki. To znaczy, że pod koniec wystarczy zamknąć zaszewkę, aby dopasować ją na konkretnej osobie.
Cette ligne, elle définit le milieu du losange de la pince. C'est-à-dire qu'à la fin, il nous suffira de refermer cette pince pour pouvoir l'ajuster sur la personne. Dès que le patron est terminé, vous pouvez l'enlever.
Kiedy już wykrój jest gotowy, można zdjąć wzór. Pineska została wbita w krzyżyk, przebiła również kartkę.
La punaise a perforé la croix, donc ça a perforé la feuille.
Zdejmujemy wzór wykroju.
On va enlever le petit patron de base miniature, comme ceci. Hop. Le centre de la croix, vous la positionnez là où se situe la perforation de la feuille.
W miejscu przedziurawionym przez pineskę rysujemy krzyżyk. Kiedy już wykrój jest wyrysowany, wystarczy wziąć nożyczki i go wyciąć.
Dès que le patron est terminé, il nous suffit juste de récupérer les ciseaux et on va pouvoir le découper. Donc on se prépare de la même manière.
Przygotowujemy się w ten sam sposób. Biorę kartkę.
Je récupère ma feuille en position pour le découpage.
Gotowi do wycinania?
Donc quand vous découpez, vous découpez directement sur les lignes.
Kiedy Państwo tną, ważne jest, by robić to dokładnie po liniach.
Une fois que vous avez découpé le patron sur les lignes, vous allez l'allonger sur le tissu.
Gdy już wykrój został wycięty wzdłuż linii, należy go rozłożyć na materiale.
Quand on découpe le tissu, on n'oublie pas de rajouter un à deux centimètres pour les coutures et de trois à cinq centimètres pour les ourlets.
Wycinając materiał, nie można zapomnieć o dorzuceniu jednego do dwóch centymetrów na szwy i od trzech do pięciu centymetrów na podłożenie. W wielu krajach pracujemy w ten sam sposób, co pozwala na przygotowanie ubrań naprawdę dla całej rodziny.
Donc on travaille dans plusieurs pays de la même manière, ce qui permet de travailler vraiment toutes les mensurations de la famille.
Wycinamy więc bardzo dokładnie, od krawędzi do krawędzi.
Donc là, on découpe correctement, de bord à bord. Donc là, on a fini le patron.
Wykrój skończony. Pozostaje jeszcze odgięcie zaszewki.
Il nous reste la profondeur de pince à adapter d'une sur l'autre.
Należy zgiąć linię z zaznaczenia w kształcie litery V w taki sposób, a następnie nałożyć ją na drugą linię.
La ligne qui part en forme de V, cette ligne, on la plie, comme ceci. Et on va la mettre ensuite sur la deuxième ligne. La ligne que j'ai tracée, on récupère deux petits bouts de scotch pour faire l'essayage sur le patron de la personne.
Dwoma kawałkami taśmy klejącej przytrzymuję zagięcie, aby przymierzyć szablon na modelce.
On l'adapte de la même manière.
Dalszy ciąg w podobny sposób.
Le centre entre les deux doigts pour voir si la ligne est bien mise.
Środek łapiemy między dwa palce, aby sprawdzić, czy linia dobrze przebiega.
On tombe exactement dans la mensuration et en direction de la ligne de taille et de la pince.
Trafiamy dokładnie na linię zaszewki.
Donc cette ligne, je la plie vers le haut.
Łapię więc szablon wzdłuż linii. Biorę dwie szpilki, zwężam tak mniej więcej na centymetr.
Je récupère deux épingles. Je cintre à vue d'œil un petit centimètre et on verra après sur Paola s'il faut l'adapter un peu plus ou un peu moins.
Później zobaczymy na Pauli, czy trzeba coś dopasować troszkę bardziej lub mniej. Odcinamy kawałeczek, który wystaje. Nie będzie brakowało materiału.
Le petit bout qui dépasse, vous le découpez dans le même Prolongement, il n'y aura plus un manque de tissu. Eh bien, on va demander à notre modèle Paola de bien venir.
Ponownie poproszę teraz naszą modelkę Paulę. Ustawimy się tutaj.
On va se mettre juste là, c'est parfait.
Idealnie. Układam szablon w taki sposób.
Je me positionne comme ceci.
Łapię na wysokości linii.
Je récupère au niveau de la ligne. Paola va tenir avec la main comme ceci, juste là sur le patron.
Paula przytrzyma ręką tutaj, na wykroju.
Très bien, merci Paola.
Bardzo dobrze. Dziękuję, Paulo.
On va lever le bras sur le côté.
Podniesiemy rękę, przyłożymy i widać, że zostaje jakiś centymetr.
On va l'adapter. Et là, on voit très bien qu'on a un petit centimètre.
Trafiamy idealnie na linię talii. Na oko jest jakieś półtora centymetra do poszerzenia.
On tombe exactement dans le coin sur la ligne de taille. Il y a un centimètre et demi à vue d'œil à développer.
Punkt zaszewki piersiowej wypada dokładnie tam, gdzie powinien.
Le point de la pince poitrine tombe là où il faut.
Jak obrócimy delikatnie Paulę, widzimy bardzo dobrze, że pasuje dokładnie do jej wymiarów.
On va la faire légèrement pivoter. Et on voit très bien qu'on tombe exactement sur ces mensurations. Je vous remercie, Paola.
Dziękuję bardzo, Paulo.
Merci.
Pokażę Państwu dwie możliwe modyfikacje.
Donc, je vous montre les deux derniers changements, comment déplacer la ligne de taille et la pince poitrine.
W jaki sposób przesunąć linię talii oraz zaszewkę piersiową.
Donc, le patron, on enlève les épingles.
Wyjmujemy szpilki z wykroju.
Vous avez deux possibilités pour le changer.
Rozłożymy go ponownie, właśnie tak.
On va l'ouvrir de nouveau. Voilà, comme ceci. Il existe en couture et sur mesure un buste long ou un buste court.
W krawiectwie i w szyciu na miarę występuje talia wysoka oraz niska.
Si maintenant vous voulez remonter ou rabaisser la ligne de taille, il suffit de prendre la règle, de positionner la règle au centre de la croix, de là où sont parties les mesures, et vous tracez une ligne parallèle à la ligne de taille.
Jeśli chcą Państwo podnieść lub obniżyć linię talii, wystarczy wziąć linijkę, ustawić ją w środku krzyżyka, z którego wychodziły wszystkie wymiary, i pociągnąć linię równoległą do linii talii. Zginam na linii, którą wyznaczyliśmy.
La ligne qu'on a tracée, je la plie.
Obniżam o jeden lub dwa centymetry. Linia talii się podnosi. Jeśli chcemy uzyskać bolerko, zaginamy od czterech do pięciu centymetrów.
J'abaisse de un ou de deux centimètres. On n'a là que la ligne de taille qui ne fait que remonter.
Chcą Państwo mieć linię talii dużo niżej? W tym celu należy wziąć nożyczki i przeciąć szablon na dwie części wzdłuż linii przed chwilą wyznaczonej, przechodzącej przez krzyżyk.
On veut un petit boléro, vous pliez de quatre à cinq centimètres. Vous voulez la ligne de taille beaucoup plus basse?
Później dokłada się pasek papieru o szerokości dwóch do trzech centymetrów między dwie przecięte części wykroju i skleja całość taśmą klejącą.
La ligne qu'on a tracée au centre de la croix, vous prenez là les ciseaux et on découpe le patron en deux morceaux.
W ten sposób obniża się linię talii.
Vous rajoutez deux à trois centimètres à l'intérieur, vous rescotchez les deux parties et on n'a là que la ligne de taille qui ne fait que redescendre. Dernière chose, la pince est devant, vous la voulez plutôt sur le côté. Là où se situe la pince, vous positionnez le point là où vous le désirez pour déplacer la pince poitrine.
Ostatnia sprawa. Zaszewka jest z przodu, a chcieliby Państwo, by była z boku. W tym celu ustawiamy linijkę tak, by łączyła punkt istniejącej zaszewki z punktem, w którym ma być nowa zaszewka.
Le point que j'ai positionné, vous le reliez toujours par une ligne jusqu'au point de la pince poitrine.
Teraz rysujemy linię łączącą istniejący punkt zaszewki piersiowej z punktem, który ma być miejscem nowej zaszewki.
La ligne qu'on a tracée, on récupère les ciseaux et cette ligne, on la coupe jusqu'au point de la pince poitrine.
Przecinamy nożyczkami narysowaną właśnie linię aż do punktu zaszewki piersiowej.
Quand on a fini de la découper, il vous reste juste à dire abracadabra.
Po przecięciu linii pozostaje powiedzieć abracadabra, zamknąć starą zaszewkę u góry i w tym momencie otwiera się nam zaszewka piersiowa po boku.
Vous refermez la première pince en haut et on vient d'ouvrir la pince poitrine sur le côté.
Były to dwa sposoby na przemieszczenie zaszewki piersiowej.
Donc ça, c'était les deux façons de pouvoir déplacer la pince ou la poitrine.
Jak wspomniałem na początku, nasz system krawiecki istnieje od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku, czyli już osiemdziesiąt sześć lat.
Notre, comme je vous l'ai dit au début, notre système de coupe existe quand même depuis dix-neuf cent trente-cinq, c'est-à-dire quatre-vingt-six ans déjà.
Oto pierwszy katalog Złotego Kroju, który został stworzony w latach trzydziestych.
Ça, c'est le premier catalogue de la Coupe d'Or qui a été créé dans les années trente à peu près.
Chciałbym tylko pokazać kilka modeli z tamtych lat.
C'est juste pour montrer quelques vieux modèles.
Były to suknie wieczorowe, suknie ślubne.
Donc il y avait des robes de soirée, robes de mariée, ce sont des anciens modèles qui sont très demandés, on appelle bien sûr vintage, et ce qui vous permet de créer tous les modèles qui se situaient devant.
To dawne modele, które obecnie cieszą się dużą popularnością. To tak zwane vintage. Wszystkie te modele przedstawione na przedzie można wykonać dzięki wzorcowym wykrojom, które znajdują się na końcu katalogu.
Et on avait bien sûr à la fin du catalogue tous les petits patrons qui convenaient à notre système.
Nic się więc tak naprawdę nie zmieniło.
Donc rien n'a changé, hein, le centre de la croix, les points, les lignes.
Jest ten sam krzyżyk w środku, punkty, linie.
Le système maintenant s'est beaucoup amélioré, puisqu'on en a fait bien sûr un coffret qui s'appelle le manuel de base de la Coupe d'Or.
System jednak został ulepszony. Stworzyliśmy zestaw, który nazywa się Zestaw Startowy Złotego Kroju.
Nous avons à l'intérieur du manuel de base la première règle cartonnée qui date des années trente, années trente-cinq.
Wewnątrz zestawu startowego znajduje się pierwszy kartonowy krzywik, który został stworzony w latach trzydziestych.
Dedans, vous avez son mètre ruban avec la réglette, la Scala, qui est lui la chose la plus importante, un feutre, deux punaises, un rouleau de scotch.
Jest tam również taśma krawiecka ze specjalną skalą, która jest najważniejszym elementem systemu. Dalej flamaster, dwie pineski, taśma klejąca.
Quand on ouvre son manuel de base, vous avez bien sûr les cinq démonstrations de la Coupe d'Or qui vous permettent de savoir bien l'utiliser au niveau des démonstrations.
Po otwarciu podręcznika znajdą Państwo filmy instruktażowe Złotego Kroju, dzięki którym dowiedzą się Państwo, jak poprawnie z niego korzystać.
Et là, à partir de là, vous avez la démonstration complète.
Jest tu również pełny instruktaż w wersji papierowej.
Je prends mon tour de poitrine, mon tour de hanche, c'est ce que j'ai fait sur Paola.
Mierzę obwód klatki piersiowej, obwód bioder, tak jak zmierzyłem na naszej modelce Pauli.
Je positionne mon patron. La punaise, on la met dans la mensuration de la personne.
Ustawiam wykrój. Wbijam pineskę w miejsce odpowiadające wymiarom, potem w środek krzyżyka.
Au centre de la croix, je vais sur la ligne pour faire le point. Dès qu'on a marqué tous les points, on prend la règle, on les relie de point en point.
Podążam za linią, by zaznaczyć punkt. Kiedy już wszystkie punkty są zaznaczone, łączę je za pomocą krzywika.
Vous tracez les contours à la craie sous le tissu. Quand on coupe, on rajoute les coutures, un à deux centimètres pour les coutures.
Zaznaczam kontury na materiale kredowym sztyftem.
Le nombre d'or de Léonard de Vinci, ce sont les proportions que j'ai expliquées au départ.
Przy wycinaniu pamiętam, by zostawić materiał na szwy od jednego do dwóch centymetrów.
Et là, vous avez l'alphabet très important de notre traduction.
Złota liczba Leonarda da Vinci, proporcje, o których mówiłem na początku.
La lettre A voudrait dire devant, B c'est le dos, D veut dire jupe, Z pantalon.
A tutaj jest nasz alfabet, pomagający korzystać z systemu osobom z różnych krajów.
Le mannequin noir ici qui est défini est conseillé pour des modèles plus fortes.
Litera A znaczy przód, B to tył, D oznacza spódnica, Z spodnie.
On l'appelle modèle spécial grande taille. Dès qu'une dame est enceinte, il faut utiliser le vêtement de grossesse qui va vous permettre de pouvoir les réaliser.
Czarny model, który znajduje się tutaj, oznacza ubrania przeznaczone dla osób o większych rozmiarach. Nazywamy go model specjalny dla dużych rozmiarów.
À l'intérieur, vous avez ici les conseils de pratique pour le montage couture.
Jeśli któraś z pań jest w ciąży, należy użyć specjalnych wykrojów ubrań ciążowych, dzięki czemu można wykonać stosowne stroje.
Comment positionner boutons, œillets, agrafes, poches piquées ou rabattues, contour des cols, épaulettes, emmanchures, tout ce qui sera un petit peu nécessaire au niveau du montage.
Wewnątrz znajdują się praktyczne porady dotyczące szycia. Jak rozmieścić guziki, oczka, haftki, kieszenie pikowane lub obniżone, kołnierz i pachy.
Et là, on arrive dans la partie principale du manuel de base. Vous avez à l'intérieur deux cent quatre-vingts modèles et patrons sur mesure, que vous pouvez travailler bien sûr pour toute la famille.
Wszystko, co może się przydać w trakcie szycia. Dochodzimy wreszcie do głównej części podręcznika startowego.
Ça va de la robe de mariée, pantalon, short, jupe, pantacourt, robe de soirée, maillot de bain, dessous, pyjama, peignoir.
Wewnątrz znajduje się dwieście osiemdziesiąt modeli wykrojów na miarę dla całej rodziny. Są suknie ślubne, spodnie, szorty, spódnice, rybaczki, suknie wieczorowe, stroje kąpielowe, bielizna, piżamy, szlafroki.
Je vous explique maintenant le fonctionnement. Numéro un, c'est cet ensemble. Numéro deux est à côté. À côté du numéro un, il y a marqué là le top.
Pokażę, jak to działa.
Ce serait le vêtement du haut.
Numer jeden to ten zestaw. Numer dwa jest obok.
La lettre D dans l'alphabet voudra dire jupe.
Obok numeru jeden napisane jest top.
À côté, le métrage de tissu.
Będzie to górny element kompletu.
Donc vous n'achetez ni moins ni assez.
Litera D w naszym alfabecie oznacza spódnicę. Obok znajduje się potrzebna długość materiału.
Au niveau du tissu, de la même Donc le métrage est toujours marqué à côté.
Dzięki temu kupują Państwo dokładnie tyle materiału, ile będzie potrzeba.
Devant, vous avez les modèles, vous retournez la feuille et vous avez les patrons derrière.
Długość materiału zawsze znajduje się z boku. Z przodu znajdują się modele, natomiast po drugiej stronie kartki są wykroje.
Donc la différence ici, si je le retourne, cette petite miniature, ce sont les patrons que vous allez utiliser.
Tak więc po obróceniu kartki widzimy miniatury wykrojów, które należy zastosować, przygotowując szablony.
La différence, c'est que vous pouvez le travailler pour toute la famille en utilisant bien sûr que le mètre ruban qui commence de cinquante centimètres à cent quarante.
Co ważne, używając tych wykrojów oraz naszej miary, która ma rozpiętość od pięćdziesięciu do stu czterdziestu centymetrów, mogą Państwo wykonać ubrania dla całej rodziny.
Ces modèles-là, vous les, pouvez les retrouver dans notre manuel de base.
Te wszystkie modele mogą Państwo znaleźć w podręczniku startowym.
Les conseils de pratique pour le montage couture moderne. Je tourne quelques modèles pour vous montrer un petit peu ce qu'il y a à l'intérieur.
Są różne typy ubrań. Najnowsze trendy sportowe, klasyczne i wizytowe.
Hein, aussi bien robe de soirée, robe de mariée comme je l'ai précédé, peignoir, vêtements été, hein, nous avons les quatre saisons, aussi bien maillot de bain, peignoir de bain, il y a de tout à l'intérieur.
Przerzucę kilka kartek, by pokazać Państwu mniej więcej, co znajduje się w środku. Suknie wieczorowe, ślubne, jak mówiłem wcześniej, ubrania letnie, wszystko na cztery pory roku.
Ce manuel, vous ne l'achetez qu'une fois dans votre vie.
Również stroje kąpielowe, płaszcze kąpielowe.
Nous avons ensuite des catalogues qui sortent tous les trois mois, printemps, été, automne, hiver, qui s'appelle chez nous l'abonnement annuel.
Jest tu naprawdę wszystko. Taki podręcznik wystarczy kupić raz w życiu. Oprócz tego co trzy miesiące wydawane są nowe katalogi na sezony wiosna, lato, jesień, zima.
Un catalogue acheté, trois catalogues achetés, le quatrième est offert. Donc vous pouvez vous abonner automatiquement, ce ne sont pas les mêmes modèles qu'on peut renouveler.
Nazywamy to prenumeratą roczną. Kupują Państwo trzy katalogi, a czwarty jest gratis.
Vous avez ensuite, on les appelle les éditions spéciales.
Mogą Państwo zaprenumerować roczną subskrypcję z automatycznym odnawianiem.
Ce sont des catalogues complètement différents de mode. Nous avons ici les catalogues classiques.
Modele w nowych katalogach nigdy się nie powtarzają.
Il existe plusieurs séries des catalogues classiques.
Mamy też tak zwane edycje specjalne.
Il y en a trois plus le dernier catalogue au niveau classique, dernière édition qu'on vient de créer.
To zupełnie inne katalogi modowe. Istnieje kilka serii wydań katalogów klasycznych.
Ces catalogues, vous avez entre quatre-vingt-six modèles et patrons sur mesure.
Obecnie są dostępne trzy plus najnowszy katalog z serii klasycznej.
Ceux qui sont très intéressants aussi, une fois qu'on les appelle donc éditions spéciales.
Najnowsza edycja, ostatnio wydana. W tych katalogach znajduje się do osiemdziesięciu sześciu modeli i wykrojów na miarę.
Donc ça, ça sort tous les ans, tous les deux ans. Les autres suppléments sortent tous les trois mois.
Edycje specjalne proponują wiele interesujących krojów.
Il existe pour les enfants de la même manière. Nous avons des catalogues de la même manière, commencent de zéro et s'arrêtent à douze ans.
Wydawane są średnio co rok lub dwa.
Vous avez à peu près entre cinquante modèles et patrons, filles et garçons mélangés, qui vont de zéro à douze ans.
Pozostałe suplementy wychodzą co trzy miesiące. Są też edycje z wykrojami dla dzieci. Również osobne katalogi do dwunastego roku życia.
Une fois que l'enfant et la fille se situent chez la femme au-dessus de douze ans, vous allez directement chez la femme et l'homme au-dessus de douze ans, vous allez bien sûr chez les hommes.
Jest tam około pięćdziesięciu modeli i wykrojów dla dziewcząt i chłopców. Kiedy dziecko, dziewczyna ma już ponad dwanaście lat, oczywiście można już korzystać z linii damskiej.
Pareil, à partir de douze ans, et vous avez des modèles complètement différents.
Podobnie chłopak, jeśli skończył dwanaście lat.
Voilà, donc je vous ai présenté le système complet de la coupe d'or.
Korzystamy z serii dla mężczyzn. Tak właśnie wygląda system złotego kroju.
J'espère que vous allez réaliser de belles coupes avec ce système-là.
Mam nadzieję, że dzięki temu innowacyjnemu systemowi będą Państwo tworzyć piękne kreacje.
N'hésitez pas à en créer au maximum. Je vous souhaite de bonnes coupes.
Proszę czerpać z niego pełnymi garściami.
Merci à vous et à bientôt. Donc pour réaliser maintenant le col, il me faut prendre bien sûr le tour de poitrine quatre-vingt-dix de notre modèle Paola.
Aby wykonać wykrój kołnierza, należy oczywiście skorzystać z obwodu klatki piersiowej naszej modelki Paoli, który wynosi dziewięćdziesiąt centymetrów.
Donc je récupère ma punaise, je la mets dans la mensuration de quatre-vingt-dix centimètres que je vais positionner au centre de la croix, qui se situe à l'extérieur pour le col.
Zabieram więc pineskę, umieszczam ją w punkcie dziewięćdziesięciu centymetrów na taśmie krawieckiej, a następnie przypinam ją w samym środku krzyżyka, który znajduje się obok kołnierza.
La lettre G dans l'alphabet voudra dire col.
Litera G w naszym alfabecie oznacza kołnierz.
Donc je positionne ma punaise au centre de la croix, je récupère mon crayon, j'amène et je fais pivoter la réglette sur la ligne.
Umieszczam pineskę w środku krzyżyka, biorę ołówek i obracam taśmę wokół obrysu kołnierza. Na jednej linii są dwa numery, dwadzieścia osiem i trzydzieści pięć.
J'ai deux numéros sur la même ligne, le numéro vingt-huit et le numéro trente-cinq.
Zaczynam więc od numeru dwadzieścia osiem, potem trzydzieści pięć.
Donc je commence par le vingt-huit et le numéro trente-cinq. Ensuite, on a vingt-huit centimètres.
Dalej mamy dwadzieścia osiem centymetrów, następna linia dwadzieścia osiem, jeszcze raz dwadzieścia osiem i pół.
Prochaine ligne, le vingt-huit, encore une fois, le vingt-huit et demi.
Le quarante-deux, c'est le numéro le plus grand.
czterdzieści dwa to najwyższy numer. Tutaj mamy dwa numery, trzydzieści cztery i trzydzieści i pół.
On a deux numéros, le trente-quatre et le trente et demi.
trzydzieści i pół tutaj i trzydzieści cztery kawałek dalej.
Le trente et demi est ici et le trente-quatre juste là.
Zostaje nam ostatni numer trzydzieści cztery i pół.
Et il nous reste le dernier numéro, trente-quatre et demi.
Kiedy już wszystkie punkty zostały zaznaczone, wyjmuję pineskę i przy użyciu krzywika łączę punkty ze sobą.
Une fois que j'ai marqué tous les points, j'enlève la punaise, je récupère ma règle et je relie de point en point.
Tak więc wszystkie punkty łączymy w podobny sposób, zaczynając od najłatwiejszych.
Donc tous les points ont le même procédé. Je commence toujours par les points les plus faciles.
Tutaj jest tył kołnierza. Tam znajduje się początkowy kąt naszego kołnierza.
Ici, c'est le dos col.
Układam krzywik w możliwie najprostszy sposób i jak Państwo widzą, wychodzi dokładnie tak, jak powinno.
Là, nous avons l'angle du départ de votre col. Je positionne ma règle de façon la plus simple.
Idealny kąt.
Et là, vous allez voir, se trouve exactement comme ceci.
Krzywik można ułożyć w dowolny sposób. Dalej spróbujemy połączyć następne punkty.
Un angle parfait. Je peux le positionner comme je le désire.
Zaczyna się tak samo. Mogę prowadzić moje linie opadająco, a następnie w górę, obracając odpowiednio krzywik.
Voilà, donc là, on va voir de la même manière les points se situent comme ceci.
Nie ma łatwiejszego sposobu, aby połączyć punkty.
Ça part de la même manière. Je peux tracer mes lignes en descendant et ça va remonter en faisant pivoter la règle en sens contraire. Il n'y a pas plus simple pour relier les points. Là, vous avez la ligne qui part à pointillés, comme ceci. Et là, on va remonter de la même manière dans l'axe
Tutaj jest linia przerywana. Właśnie tak. Następnie w ten sam sposób skierujemy się po osi, która będzie zagięciem na wysokości szyi.
et le pli au niveau de, du col. De ce côté, vous avez le droit fil
Po tej stronie znajduje się nitka prosta. Jest ona usytuowana równolegle do środka pleców.
qui est positionné en sens parallèle
W ten sposób ukończyliśmy kołnierz na podstawie obwodu klatki piersiowej dziewięćdziesiąt.
au droit. Voilà, donc le col vient d'être terminé en prenant le tour de poitrine quatre-vingt-dix.
Dziękuję.
Donc pour réaliser une manche chez nous, vous devez prendre le tour de poitrine quatre-vingt-dix.
W celu wykonania rękawa należy wykorzystać obwód klatki piersiowej dziewięćdziesiąt.
Je positionne donc la punaise dans la mensuration de notre modèle Paola, le numéro quatre-vingt-dix, comme ceci.
Umieszczam więc pineskę według wymiaru naszej modelki Paoli pod numerem dziewięćdziesiąt. Wpinam ją na środku krzyżyka zaznaczonego na wykroju rękawa.
Je la positionne ensuite au centre de la croix de la manche.
Litera E w naszym alfabecie oznacza rękaw.
La lettre E dans l'alphabet voudra dire manche.
Umieszczam pineskę w środku krzyżyka, biorę ołówek, napinam miarę i kieruję się po linii o numerze dwadzieścia.
Donc je positionne ma punaise au centre de la croix. Je récupère mon crayon, je tends le mètre ruban. On va sur la ligne numéro vingt, vingt centimètres, je le marque par un point.
dwadzieścia centymetrów. Zaznaczam punkt. Następna linia dwadzieścia, szesnaście, czternaście i pół.
Prochaine ligne, vingt, seize,
Podobnie jak na pozostałych wykrojach należy zaznaczyć punkty w miejscu wskazanych numerów.
quatorze et demi. De la même manière que tous les autres patrons, vous marquez les points sur les numéros qui sont demandés.
czternaście i pół, szesnaście, siedemnaście, właśnie tam.
quatorze et demi, le seize,
szesnaście, czternaście i pół.
le dix-sept, c'est juste là, le seize,
Oto punkty. Już prawie kończymy.
quatorze et demi, voilà les points, on arrive à la fin.
trzynaście i pół.
Le treize et demi.
Zostały nam jeszcze trzy linie. Numer czternaście i pół, osiemnaście, tutaj i ostatnia linia osiemnaście centymetrów.
Il nous reste trois lignes. Le numéro quatorze et demi, le dix-huit qui se situe juste là, et la dernière ligne, dix-huit centimètres.
Gotowe.
Hop. Une fois que j'ai marqué tous les points, j'enlève la punaise, le mètre ruban, je récupère ma règle de coupe et je relie de point en point comme sur le patron de base.
Kiedy już wszystkie punkty zostały zaznaczone, wyjmuję pineskę, miarę i przy użyciu krzywika krawieckiego łączę punkty ze sobą w sposób przedstawiony na wzorcowym wykroju. Łączę wszystkie punkty w taki sam sposób jak te.
Donc je trace toutes les lignes de la même manière, comme ceci.
Docieramy tutaj. Za pomocą krzywika powinni Państwo dopasować możliwie jak najwięcej punktów.
On arrive ici avec la règle, vous allez pouvoir adapter de la même manière le plus de points possible.
Można odwrócić krzywik, aby uchwycić naraz jak najwięcej punktów. O, według mnie tak jak tutaj.
Je vais pouvoir faire pivoter ma règle en sens contraire pour essayer d'attraper le, le plus de points possible.
Krzywik jest bardzo ważny. Jego użycie nie jest wcale skomplikowane, ale trzeba znaleźć odpowiedni sposób, by dobrze połączyć punkty.
Hop, autant pour moi, comme ceci. Ma règle, ça c'est toujours le plus, pas le plus compliqué, mais il faut trouver le sens pour relier vos points.
Kiedy już punkty są zaznaczone, jest bardzo dobrze. Jesteśmy tutaj. W podobny sposób dostosujemy ułożenie krzywika, by połączyć punkty.
Une fois que vous avez les points, c'est parfait. On arrive ici, de la même manière, on va pouvoir adapter le sens des points, toujours en reliant les points. On fait pivoter la règle en sens contraire.
Obracamy krzywik w przeciwnym kierunku. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, prawie cztery punkty.
un, deux, trois, quatre, presque les quatre points.
Układamy go w ten sposób i powoli kończymy linię.
On va le positionner de cette façon. Et on arrive tout doucement. On fait pivoter la règle en sens contraire.
Obracamy krzywik.
Il nous reste un, deux, trois points.
Zostały nam jeden, dwa, trzy punkty.
C'est toujours le plus compliqué d'arriver à attraper le plus de points possible.
Zawsze najtrudniejsze jest dopasowanie do krzywika jak największej liczby punktów. Zostały nam dwa punkty po obu stronach.
Il nous reste les deux points de chaque côté.
Tutaj znajduje się mały punkcik, który oznacza górę rękawa.
Ici, vous avez le petit point ici qui correspond à la tête de la manche.
Litera V oznacza przód, tak jak tutaj.
La lettre V veut dire devant, comme ceci.
Teraz tylko wystarczy zaznaczyć nitkę prostą.
Et la seule chose pour positionner maintenant votre droit fil, vous positionnez la règle sur les deux points les plus larges.
Należy przyłożyć krzywik do dwóch najbardziej oddalonych od siebie punktów. W tym miejscu jest kąt prosty, który pozwoli Państwu poprawnie wyznaczyć kierunek nitki prostej.
Vous avez ici un angle droit qui vous permet de positionner votre droit fil.
W porządku?
D'accord ? Et c'est comme ça qu'on positionne la manche.
W taki sposób ustawiamy rękaw.
Voilà, merci à vous.
Gotowe!
Donc je vous présente maintenant les trois possibilités que nous avons dans la version de la Coupe d'Or.
Chciałbym Państwu teraz przedstawić trzy zestawy dostępne w kolekcji Złoty Krój.
Vous avez, comme convenu, la Coupe d'Or, la première partie pour essayer notre produit, c'est la Coupe d'Or Start, c'est-à-dire que vous n'avez que quarante modèles dans ce produit, ainsi que toute l'explication, D V D, mètre ruban, la traduction, mais il n'existe que quarante modèles pour cette version.
Pierwszy zestaw w asortymencie Złotego Kroju, pozwalający wypróbować nasz produkt, to Złoty Krój Start. W tym zestawie do Państwa dyspozycji jest czterdzieści modeli i wykrojów krawieckich, instrukcja tworzenia wykrojów, D V D, taśma krawiecka, tłumaczenie, ale jest tam tylko czterdzieści modeli.
Le deuxième produit qui est le plus important au niveau de la Coupe d'Or, c'est la version deux cent quatre-vingts modèles, qui vous permettra de travailler pour toute la famille avec son mètre ruban, hein, qui va de cinquante à cent quarante de tour de poitrine et de hanches.
Drugi zestaw, będący najważniejszym produktem Złotego Kroju, to wersja z dwustu osiemdziesięcioma modelami i wykrojami krawieckimi oraz z miarą krawiecką o zakresie obwodu bioder i klatki piersiowej od pięćdziesięciu do stu czterdziestu centymetrów, co pozwala na szycie ubrań dla całej rodziny.
La version la plus importante pour nos personnes très fortes, que ce soit hommes ou femmes, nous l'appelons la version X L X X L, c'est-à-dire que cette version-là commence à partir de cent dix de tour de poitrine et de hanches et s'arrête à un mètre soixante-dix de poitrine et de hanches.
Najważniejszy zestaw dla osób o pełniejszych kształtach, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, to zestaw nazywany przez nas X L łamane przez X X L.
Donc nous l'appelons X L double X L, peut aller jusqu'à huit X L.
W tej wersji produktu obwód bioder i klatki piersiowej zaczyna się od stu dziesięciu centymetrów i sięga aż do stu siedemdziesięciu centymetrów.
Et dans cette version, vous avez quatre-vingt-dix-sept modèles et patrons sur mesure. C'est Trois kits présentés, vous pouvez les acheter à l'unité.
Dlatego nazywamy ją X L łamane przez X X L, aż do rozmiaru osiem X L.
Sinon, ce qui est très important par rapport à notre trois bases, nous avons ici ce fameux kit de règles.
W tym zestawie znajduje się dziewięćdziesiąt siedem modeli i wykrojów krawieckich.
Ce sont deux règles en acryle qui sont convenables à tous les trois produits.
Mogą Państwo zakupić osobno każdy z tych zestawów. Oprócz tego, jako istotny dodatek do każdego z zestawów podstawowych, mamy nasz słynny komplet krzywików krawieckich.
C'est-à-dire que si j'achète la version Start Kit, je peux me procurer la version avec les règles. De la même manière pour le deux cent quatre-vingts modèle et la troisième version qui est la version X X L, qui vous permettra de la même manière, avec toutes les explications au dos de la règle.
Składa się on z dwóch krzywików z tworzywa akrylowego pasujących do każdego z prezentowanych zestawów. Oznacza to, że jeśli chcę kupić zestaw startowy, mogę wybrać wersję z krzywikami.
Une fois que cette version a été achetée, nous l'appelons le classique.
To samo dotyczy zestawu z dwustu osiemdziesięcioma modelami.
Vous avez la troisième version avec le papier qui va vous permettre d'avoir dix mètres de long sur chaque version.
Trzeci proponowany zestaw X X L również może zostać zakupiony wraz z kompletem krzywików krawieckich, na których znajdują się wszystkie potrzebne informacje.
C'est du papier patron qui va vous permettre de réaliser les patrons sur mesure, sans compter que vous pouvez rajouter les patrons papier plus le kit de règles, le Start, le deux cent quatre-vingts ou alors la version X X L.
Oprócz opisanej wersji nazywanej przez nas Classic, mają Państwo do wyboru jeszcze inną wersję z papierem do wykrojów krawieckich. W każdym zestawie znajdą Państwo dziesięć metrów bieżących papieru. To profesjonalny papier krawiecki, na którym będą Państwo mogli tworzyć wykroje na miarę.
Voilà, c'était les trois produits favoris de la Coupe d'Or. Je vous remercie et vous souhaite de bonnes coupes.